Zapraszamy na przegląd nowości tygodnia na zegarownia kropka p l. Jako pierwszy prezentujemy wyjątkowy model Aviator Heritage. Jest to polska edycja limitowana do dwustu pięćdziesięciu sztuk. Na granatowej tarczy wyróżniają się polskie napisy, biały orzeł i precyzyjne skale pomiarowe. Zegarek wyposażony jest w szafirowe szkło i automatyczny mechanizm z grawerowanym wahnikiem. W zestawie jest dodatkowy gumowy pasek. Certina D S Action to wyjątkowy diver o wodoszczelności aż trzystu metrów. Zielona tarcza z szafirowym szkłem z antyrefleksem i luminescencyjne indeksy i wskazówki gwarantują czytelność. Dodatkowo wzbogacony jest o obrotowy bezel i zakręcaną koronkę. To model gotowy na każde nurkowe wyzwanie. Fossil Everett to zegarek dla mężczyzn ceniących nowoczesny minimalizm. Koperta ze stali szlachetnej o średnicy czterdziestu czterech milimetrów nadaje mu wyrazisty charakter. Teksturowana szara tarcza z trzema subtarczami podkreśla dynamiczny styl, a bransoleta w tym samym odcieniu dopełnia całości. Solidny i elegancki model na co dzień. Michael Kors Ritz to zegarek dla kobiet, które lubią biżuteryjne akcenty. Złota koperta o szerokości trzydziestu pięciu milimetrów ozdobiona jest rzędem cyrkonii. Tarcza z chronografem i datownikiem zapewnia funkcjonalność, a dopasowana bransoleta ze stali szlachetnej podkreśla spójny styl, wyrazisty dodatek na każdą okazję. Diesel mister Daddy Slim to zegarek dla mężczyzn, którzy lubią mocne akcenty. Potężna koperta o szerokości pięćdziesięciu czterech milimetrów robi wrażenie. Monochromatyczna szara tarcza z subtelnymi detalami nadaje mu surowy charakter. Stalowa bransoleta w tym samym odcieniu dopełnia całości. Orient Sports Solar Diver to zegarek dla fanów japońskiej precyzji i technologii solarnej. Niebieska tarcza z szafirowym szkłem przyciąga wzrok i zapewnia doskonałą czytelność. Koperta ze stali szlachetnej ma czterdzieści milimetrów szerokości, a obrotowy bezel dodaje funkcjonalności. Wodoszczelność do dwustu metrów sprawia, że jest gotowy na wszelkie wyzwania. Wszystkie modele znajdziecie na zegarownia kropka p l. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za tydzień.